To jest chyba najlepsza z możliwych inicjatyw i oby jak najwięcej takich turniejów miało miejsce w Polsce i było rozgrywane w Polsce. Wiem, że jest to finał wojewódzki, czyli czeka nas jeszcze finał ogólnopolski, centralny i mam nadzieję, że w tej chwili patrzymy na kilku przyszłych reprezentantów Polski.
I ja też miałem takie marzenie, żeby kiedyś zagrać w reprezentacji, czy byłem młodszy, czy w Pogoni. Robiłem wszystko, żeby być coraz lepszym i w końcu dostać to powołanie i tak się stało. Dostałem powołanie i jestem z tego dumny. Pamiętam też z moich czasów, jak byłem w wieku tych chłopaków, to są fajne turnieje, duże przeżycie. Na pewno tych turniejów nie zapomina się do końca życia, także bardzo fajne.
Ja się bardzo cieszę, gdziekolwiek widzę, gdzie jest boisko, jest zawsze pełno dzieci, a tym bardziej jeszcze jak gra się o coś, jest taki turniej jak tutaj, to tylko przyklaskiwać i żeby takiego rodzaju turnieju było jak najwięcej w Polsce. Na pewno można zauważyć wyróżniających się zawodników w poszczególnych zespołach. Czy to będzie przyszłość, to zależy od tych zawodników, jak będą dalej pracować, ale każdy zespół ma dobrego albo bardzo dobrego zawodnika i tym zawodnikom trzeba się bardzo dobrze przyjrzeć, bo to są naprawdę perełki.
Ja mogę powiedzieć tylko w samych superlatywach. Czapkę przed sponsorami Orange z grupy TP, trzeba powiedzieć, przed firmą Puma, przed wszystkimi ludźmi, którzy zaangażowali się w te rozgrywki. Do tego dokładam jeszcze Ministerstwo Sportu, które od lat jest partnerem i też kibicuje, a dzisiaj powstaje Orliki, które też przyczyniają się do rozwoju polskiego piłkarstwa.
Widać, że w tej chwili ta generacja, to pokolenie młodych piłkarzy i piłkarek również ma zdecydowanie większe możliwości na rozwój sportowy niż myśmy mieli. To jest dowodem na to, że piłka nożna w Polsce idzie w dobrym kierunku.